Tak, mamy nowego mistrza na trajka. Czteroletnia Ala. Jak się podoba?
Fajnie!
Będziesz jeździć na trajku?
Tak.
Tak, dobra. To co, na wyciąg?
Jutro.
Jutro. Dobra, obiecuję ci. Jutro jedziemy na wyciąg.
Tak!
Tak, nowa osada. No i para trajkerów, którzy pierwszy raz dzisiaj... Kurczę, jazda synchroniczna normalnie! Elegancko! No i dają sobie rady. Ale dawaj! Pierwsza samodzielna jazda. Tak. Czteroletniej Ali. Super. Jutro idziemy na wyciąg?
Potem.
Potem.
Jutro.
Dobra, jutro. Tak. Asio, śmiało, bo nie bój się. Tak, elegancko.
Ale dumno.
Asiu, jak? A, stop, tak? Fajnie było? Będziesz jeszcze jeździć? Dobra.